Można wiązać tego typu przedstawienia z całą taką w ogóle, z takim wielkim tematem dotyczącym wyobrażeń ludzi średniowiecza o tym, co jest poza znanym im światem. Bo my wiemy skądinąd, tak, że rzeczywiście wyobrażano sobie wtedy, że świat ma to do siebie, że im dalej od nas, tym się robi dziwniejszy. I że żyją w tych właśnie dalekich stronach, a to jakieś istoty z psimi głowami, a to właśnie jakieś egzotyczne, zdumiewające zwierzęta, ludzie, którzy mają jedną nogę. Więc może to są być może przynajmniej część tych takich właśnie dziwnych istot zaludniających portale katedr albo marginesy książek, to są właśnie istoty z dalekich światów, tak, z jakichś takich odległych części świata. A niektórzy mówią, że być może po prostu czasami mnichom się nudziło przy przepisywaniu, a i wtedy postanawiali się zabawić troszeczkę.
Albo wyrażali swoje odczucia.
Albo wyrażali swoje odczucia, no właśnie. Tutaj specjalnie, ja to wrócę do tego tematu po prostu jeszcze kiedy indziej, bo specjalnie znalazłam szukałam dzisiaj dwóch obrazków przedstawiających taniec i muzykę, która jest niesłychanie, odgrywa niesłychanie ważną rolę. O, to jest właśnie też taki, prawda, lew grający na skrzypcach. Bardzo ładny lew, akurat nie wiem dlaczego taki smutny. Ale właśnie
Bo nóg nie ma.
Z wąsem.
zabawiający się z wąsem, tak.
Siedzi na gałęzi
Tak, może dlatego. Natomiast zależało mi na tym obrazku, i to jest obrazek, którym być może zakończę, to jest akurat poważny obrazek.
Tak fascynacja.
To jest oczywiście znowu, to jest inicjał, tak? To jest pierwsza litera z jakiegoś rękopisu, ozdobiona w środku taką miniaturą. Podejrzewam, że to w oryginale jest dużo mniejsze niż w tej chwili nawet na ekranie komputera. Dlaczego ten obrazek jest ważny? Bo on przedstawia pewne wyobrażenie, jakie ludzie Europy Zachodniej lubili mieć o swoim społeczeństwie. Ono nie było oczywiście prawdziwe, ale było bardzo ważne. Mianowicie średniowieczni intelektualiści kochają klasyfikację. Uwielbiają przegródki, uwielbiają proste, klarowne podziały i jeszcze najlepiej, żeby się wszystko dzieliło na 3 albo na 7, bo to są fajne liczby, tak? 3 to oczywiste, 3 to jest ukochana liczba średniowiecza, no bo Bóg Trojcu lubi, tak, Trójca Święta i te sprawy. I w związku z tym o społeczeństwie, o całym świecie chrześcijańskim mówiło się w średniowieczu, że jest podzielone na 3 stany. Ci, którzy się modlą,
Rycerze, kapłani i chłopi.
tak, najważniejsi, ci, którzy walczą i ci, którzy pracują. Oratores, bellatores i laboratores. Oczywiście jak zawsze, tak, jak zawsze przy okazji wyobrażeń społecznych tego typu kobiet nie ma,
Orator. No właśnie.
No tak, nie istnieją.
ale tak, są na innych obrazkach, ale tu mamy rzeczywiście w takim absolutnie telegraficznym skrócie
A Środkowy, powtórz, ora to.
Oratores od ora, tak, oro orare, modlić się.
Tak?
Bellum gerere, czyli toczyć wojnę, czyli bellatores to są ci, którzy walczą, bellum to jest wojna po łacinie. I tak, tak dokładnie.
Belona.
I labor to jest praca, laboratores, czyli właśnie ci, którzy pracują.
Tak, labor to No, po angielsku.
To jest bardzo zresztą pięknie, to jest zresztą bardzo pięknie, bardzo dużo rzeczy jest na tym obrazku w gruncie rzeczy, bo oczywiście jakby taka właśnie oficjalna wizja średniowiecznego społeczeństwa jest taka, że są to te trzy grupy i one harmonijnie współpracują, tak? Ci się modlą za wszystkich, ci bronią, a ci żywią, tak? I w związku z tym oczywiście ci intelektualiści, którzy pisali o tym podziale, zwracali uwagę na to, że najwięcej pracy i najwięcej trudu ma ta grupa, no ale z drugiej strony, no właśnie, prawda, dzięki nim ta całość harmonijnie działa, a oni mają zapewnioną obronę ze strony właśnie tych bellatores, ale co jest bardzo charakterystyczne, oczywiście na tym obrazku wszyscy są zadowoleni, znaczy tych, których widać, bo tutaj nie widać to, co ten rycerz sobie myśli, ale dialog jest między tymi dwiema postaciami, a ta trzecia stoi wyraźnie trochę z tyłu, tak? I to akurat przylega jakoś do tej rzeczywistości, w której no, istotnie ta grupa właśnie tych szeroko rozumianych laboratores, tu oczywiście jest to chłop z łopatą, tak? Ale jak zobaczymy w średniowieczu ta grupa będzie dużo liczniejsza i dużo bogatsza, w sensie bogatsza nie finansowo, tylko bardziej różnorodna. No więc ci laboratores będą w średniowieczu kilkakrotnie próbowali powiedzieć, co oni myślą o tym społeczeństwie i z reguły nie będą o nim myśleli najlepiej.
Ale stoją z tyłu przecież, za plecami. Tu dwóch rozmawia, to...
Tu stoją z tyłu, tak. Ale tak jak mówię, bo to jest wersja oficjalna, tak? Znaczy to jest wytwór człowieka z elity. Natomiast jak tam, gdzie ten lud dochodził do głosu, to tak jak powiedziałam, jego zdanie o tych elitach nie było zawsze takie, jak te elity by chciały, żeby ono było. Gdzie jest ten obrazek? No dobrze. O, to jest obrazek, ten obrazek jest już wczesnorenesansowy, ale sam wierszyk i sama ilustracja jest bardzo stara. W XIV-wiecznej Anglii pojawiło się takie powiedzonko: gdy Adam siał i przędła Ewa, gdzie wtedy szlachcic się podziewał? When Adam dwelt and Eve spun, who was then the gentleman? Tak? I to jest oczywiście jedna z licznych ilustracji przedstawiających Adama i Ewę tuż po wygnaniu z raju. I w ludowej kulturze średniowiecza właśnie ci laboratores wielokrotnie dawali wyraz swojemu przekonaniu, że ostatecznie to praca jest tym, co naprawdę buduje świat, a właśnie te pozostałe warstwy to tak się pojawiły trochę nie wiadomo skąd, nie wiadomo po co, tak? Bo pierwotnie jednak wszyscy pracowali, pierwotnie jednak świat właśnie był bez szlachty. No i pojawiały się różne pomysły, jak wrócić do tego wspaniałego stanu.
Ale skąd to się brało?
To?
No co, chłopi malowali, czy...
Rysunki tworzyli? W jaki sposób to się przedostawało do elit?
Chłopi najczęściej, znaczy tak, najbardziej, najlepiej przedostawało się wtedy, kiedy chłopi się buntowali.
No bo to się nie wzięło znikąd.
Bo jak chłopi zaczynali zabijać rycerzy, to wtedy rycerze zwracali na nich uwagę i wtedy nawet zapisywali często w swoich kronikach, co takiego ci okropni, przebrzydli, wstrętni chłopi mówią, tak?
Aha.
Większość tych tekstów, które mamy, to są właśnie tego typu teksty. Że mamy kronikę, gdzie jakiś kronikarz usiłuje nam pokazać, jak to są straszni ludzie ci chłopi, i wtedy zapisuje, co oni tam mówią o szlachcie, tak?
To stąd się wzięło w ogóle, no tak.
To stąd się wzięło generalnie.
Dalej elity.
Tak, bo jeśli chodzi o dostęp do pisma, to on jest w zasadzie niemal w 100% średnio zarezerwowany dla elit. Natomiast właśnie zdarza się czasami, że ten głos tego ludu się przebija jakoś. O tym też właśnie jest sporo w tych różnych polecanych przeze mnie książkach.
A to się spontanicznie działo w ogóle, czy jakaś była doktryna jakaś tych elit, że to się taka linia miała być? Czy spontanicznie tak się brało i tak sobie przy Kościół?
Nie no, Kościół, no tak, jakby ten rysunek bardzo dobrze pokazuje tak naprawdę, ten z tymi trzema panami. Dokładnie ten, no dobra, przepraszam, już zejdę i pokażę go jeszcze raz, gdzieś tego mam. Tak, dziękuję. Ten rysunek naprawdę on nieświadomie ujawnia więcej niż pewnie autor by sobie wyobraził, tak? O tym zresztą jest właśnie też pół książki tego Le Goffa. Jakby zawsze tak jest, w każdym kraju, w każdą szerokością geograficzną tak jest, że elity opowiadają świat w taki sposób, żeby wytłumaczyć powód, dla którego są elitami. Tak? I rzeczywiście w średniowieczu połączyły się ze sobą siła Kościoła i nauka Kościoła, który w znacznej części, nie w 100%, ale w znacznej części właśnie głosił taki nakaz właśnie ziemskiego posłuszeństwa w świeckiej władzy, oraz siła zbrojna rycerstwa, które po prostu było w stanie to posłuszeństwo wymuszać, bo miało czym, tak? Miało narzędzia wymuszania tego posłuszeństwa. No ale jednocześnie właśnie tam pod skórną, pod tą warstwą tej oficjalnej kultury średniowiecza cały czas tlił się bunt i wybuchał od czasu do czasu. I to tak naprawdę jak wybuchał, to niekiedy bardzo spektakularnie. No dobrze, słuchajcie, bo już, tak powiem, czas się na dzisiaj skończył. Dużo jeszcze tutaj będzie do powiedzenia, ale to już przy kolejnych konkretnych tematach.